Strony Natalia. Dzisiaj będziemy grali w Tokę Bokę. Dzisiaj będziemy robić bajkę. To będzie bajka o no, wstydzę się powiedzieć. No, zobaczcie zaraz. Więc idziemy do naszego domku. Domek. Przepraszam, że widzicie to ładowanie i wszystko. No ale nie umiem zastopować filmiku, tak że macie troszeczkę przedłużony ten filmik o kilka sekund. O, właśnie, chciałam z wami zrobić te trzy pokoje. Tutaj chyba będzie łazienka, a tutaj będzie pokój dziecka, a tutaj rodziców. Więc klikamy, no i zaczynamy. To najpierw firanki, bo ja czasem tak robię, że tak i tak, o. Teraz to łóżko. I z jednej strony szafka i z drugiej strony szafka. Nie wiem, czy się zmieści tu. Powiedzmy, że nie, bo ja po prostu... Dobra, będzie ta. No i dywan oczywiście. Tutaj. No dobra, to tak. Już mamy chyba zrobione to wszystko. No, później jakieś rzeczy tam dodam, bo zbierałam. Na przykład to będzie strona taty. Ta, o, tutaj. No to on będzie miał takie coś. No i kasa oczywiście. Coś, wsadzimy tu jakieś... I ołówek. I długopis.
Ops. I to. Dobra. Oj, nie, tego nie chcę brać. No i już. Może jeszcze... Dobra, już. To zamykamy i mamy coś w zasadzie. Tutaj na pewno będzie jedna poduszka i druga, żeby było wiadomo, gdzie chłopak i gdzie dziewczyna śpi. No i chyba książki tutaj na dole zrobimy. Dobra, no i pluszaka. A jeszcze tutaj na górę coś. No to... No i głośnik. Głośnik jest trochę duży. Dobra. Teraz tutaj robimy łazienkę. Łazienka będzie w sumie dobrze wyglądała. Bo umiem robić łazienki i to bardzo dobrze. Więc tak, tutaj najpierw zrobimy podłogę i ścianę. No i tu będzie bardzo fajna łazienka. Bo to będzie wyglądało jakoś tak, że tutaj będą te. I idziemy teraz tutaj. Widziałam TikToki te wszystkie, że tak się robi i to wygląda super, ale jeszcze bardziej realistycznie to wygląda. Jak bierzecie takie dwie, to wygląda, jakby tutaj musiało być to. Więc tutaj to położymy. No i idziemy, tu, przejdziemy do odkurzacza. No, odkurzacza nie. Kosmetyki. No kto by zapomniał o kosmetykach. Jeszcze dwa lustra sobie damy. Hop. Perfumy oczywiście, no bo kto nie lubi perfum. No i pędzelek oczywiście. Tutaj jeszcze mydła do mycia się. No i teraz wiecie co, tego bym nie mogła powiedzieć. To właśnie jest to. Wiem, że to jest takie. Dobra, teraz po pudło. Pudło będzie takie i w nim będą wszystkie szampony i takie inne do mycia się.
To myślę, że to. No i tak. Tylko że tutaj jeszcze było takie śmieszne coś, że brało się to krzesło i na nim się stawiało papier toaletowy. O, już wziąłem dwa. Dobra, to wygląda nawet. Teraz wanny, no i super. To wygląda tutaj, będziecie widzieli w następnym odcinku. Ale bierzemy się za dziewczynki pokój, więc tak możemy ścianę i to wszystko zostawić. Łóżko. Łóżko, żeby nam nie zajmowało tyle miejsca. Zrobimy takie. I pod tym biurkiem będzie biurko. Pod tym łóżkiem będzie biurko. To tak, nie, piórnik nie. Tutaj fotel. No i szafki. Szafki, no to szafki. One będą różowe. Albo białe, białe. Tutaj będą takie szafeczki. O. O, i to ma wyglądać tak, że tu są te białe pudła. O, i to będzie tak wyglądało super. Nie, teraz na tą półkę. No, super. To wygląda. Teraz się bierzemy. Nie, ściany to zmienię. Podłogę zostawię tak, jak będzie. Tak. No dobra, tak.
Teraz robimy... Tutaj będzie coś w tym, bo tu jest takie fajne okienko. Oj, zrobiłam na noc. Dobra, teraz zrobię na dzień. No tutaj musi być coś fajnego, może... Pokój, żeby relaksu. Pokój relaksu. O. Dobra. No i mało światełko. O. No jeszcze muszę dodać lampę. A lampę to będzie fajne. O, tak. No oczywiście nasza postać będzie miała do nagrywania. Wiecie co, nie wiem, jak to się nazywa. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzach. To chyba już jeszcze tutaj trzeba dodać światło. I tutaj to będzie takie fajne. Bo wiem, że teraz lepiej mnie słychać. Poprawiłam sobie głośnik. Dobra. O. Tak jak chciałam. Dobra, i teraz nasze postacie. Muszę trochę ściszyć. Pobrałam wszystko, co się da. Tu jest ich pokój, więc ta idzie tu, a on idzie tu, a tam, a ta idzie tu. Nie wiem, czy się... A, okej, to ona już miała to. Niektóre rzeczy... Tak dużo to ich nie brałam, bo niektóre rzeczy już mam, niektórych nie mam. Dobra. Uff, muszę teraz ten... Ops. No. To jest pudło z rzeczami do grania. Tutaj będzie spała... Dobra, chodź. Wiem, dziwny odgłos. Tutaj będzie jej pokój, taki malutki. I jej drzewko oczywiście. Tutaj taty, znaczy tutaj położymy to na łóżko, to klejnoty dla niej, bo ona oczywiście musiała komuś ukraść. No i taki ten, to co idzie na dół tutaj, to idzie, a to co, dobra, nieważne.
Dobra, tutaj i tu. O, jeszcze zapomniałam o szafie. To już wam robię tą szafę. Ale chociaż mogę wywalić te rzeczy, których nie potrzebuję już. Szafa będzie tutaj, ale to będzie taka duża szafa, tylko taka szafa. No, inaczej wieszaki chyba. Więcej ubrań nie ma. Mam tutaj świeczka, telefon. No i druga, nie wiem. A, to musi zostać, musi. Bo to jest jej z dzieciństwa. Ops. No zamknij się ta, jak to się nazywa, walizko. No co ja takiego złego robię? Muszę nacisnąć na to. O, dobra.
Czekaj, masz odkurzacz?
Mam, weź. Dobra. To weźmiemy, znaczy wyrzucimy właśnie. No i...
Mogę odkurzyć?
Ale zamknij drzwi. Przepraszam was. Dobra, już jestem. Przepraszam was bardzo, musiałam przerwać na chwilę, bo moja siostra zapytała się, czy może odkurzyć. No, nie pytajcie, co ona robi, bo ona po prostu to możemy zostawić, bo to mi jest akurat niepotrzebne, ale no po prostu no. Dobra, idziemy na dół, na dół, na dół. No i chyba będzie gotowy ten domek. To pa!